Szczęśliwy. Cieszę się, że tutaj jestem i chciałbym Wam również życzyć wszystkiego dobrego. Tak w nawiązaniu do tej przedmowy przeczytałem taki artykuł w internecie: Święta Bożego Narodzenia bez Boga. I dlatego potrzeba, żebyśmy się spotykali z opłatkiem w ręku, składali sobie życzenia, łamali się tym opłatkiem, żeby święta Bożego Narodzenia były świętami Boga w naszym życiu. I dlatego życzę Wam i sobie, żeby tego Boga po prostu w nas, w naszym codziennym życiu było coraz więcej. Żebyśmy umieli się dzielić dobrocią, miłością, radością, serdecznością, pokojem. Bo to wszystko przynosi właśnie Boże dzieci. Betlejem to jest słowo hebrajskie. W przetłumaczeniu na język polski oznacza dom chleba.
Marian, barszczu chcesz? Marian, barszczu się napijesz? Nie chcesz barszczu? Chudziutki taki.